Siemka, dzisiaj wam pokażę coś nietypowego tutaj w Fazie trzydzieści. Tak, będziemy potrzebować do tego krzesiwa, netherową skałę i lód. Tak, tu zapalamy netherową skałę, bo netherowa się skała pali ile chce. I tak, tu dajemy raz, dwa i dajemy lód. To jest taka dziwna sztuczka. Niby taka tego, ale ona jest dziwna ogólnie. Ja tu sobie porobię wszystko. No i za chwilę zobaczycie, co to będzie. To ja za chwilę wracam. Dobra, już jestem. I sztuczka wygląda tak. Jest woda, która nie rozwala tego ognia. To jest ogólnie fajne. Pokażę wam to z góry. Chwila. Z góry to tak wygląda. Yy, fajnie to ogólnie wygląda, bo można yy, yy, tego, można stać na tym ogniu i nic się nic nie stanie. I można se na tym, chwila, na tej wodzie także. Możecie to też użyć jako tor przeszkód, że przeskakuje się z następnego na następne. To już jest wasza rzecz, ale ogólnie fajna rzecz. To dziękuję was bardzo za obejrzenie. To jest mój pierwszy filmik. Dajcie może łapkę, jakiś komentarz, spoko. To nara.